A teraz jak sobie znowu patrzę, to co jest fajniejsze, Bentley czy Maserati? Z tego względu, że Bentley to Volkswagen, a Maserati zaraz napiszecie, że Alfa Romeo. Kurde blade, no Polakowi to nie dogodzi w żaden sposób. Ale jak tak patrzę sobie teraz tutaj po długości, Maserati też wielkie, no. Też długie, też wielkie. I też takie fajne, charakterystyczne przetłoczenie tutaj do tyłu. Maserati wydaje mi się dźwięk lepszy, nie? Dźwięk. W Maserati to chyba dźwięk. No i jakby na to nie patrzeć, logo Maserati też wydaje mi się takie ładniejsze. Dzisiaj, żeby było grubo i żeby było ciekawie, zabieramy taki samochód. Chcieliście ostatnio pod ostatnim filmem, nie, już dużo wcześniej Wam mówiłem o Maserati, także dzisiaj w końcu Wam pokażę to Maserati, jak to wygląda. Czy to jest takie fajne, czy to jest niefajne. Quattroporte ogólnie to jest, więc zapalajmy wóz. Jakiś taki wydech słabawy, ale za chwileczkę damy tam kamerkę do tyłu. Jedźmy teraz szybciutko i zobaczymy, co to za samochód. Czy to fajne, jak to się je, czy to takie spaghetti, czy to Alfa Romeo, czy to jakieś może troszeczkę coś lepszego. Dobra, widzimy się dosłownie za sekund 5. Uszkodziłem ostatnio swój samochód. Ubezpieczalnia zaproponowała mi 1700 zł, więc wysłałem kosztorys na 321dopłata.pl i dostałem dodatkowe 4000 zł w 24 godziny na koncie. Opłacało się, co nie? A więc mamy to Maserati Quattroporte. To jest samochód taki niepopularny i nietuzinkowy. Myślę, że jedyne Maserati Quattroporte, które teraz przychodzi Wam do głowy, to z filmu Nietykalni, chyba coś takiego, jak tam ten Murzyn pchał tego pana na wózku, a potem dostał taki samochód do jazdy, jeździli nim po mieście. Bardzo fajny film, bardzo fajna komedia, do dzisiaj bardzo fajnie wspominam. I właśnie tam występowało Maserati Quattroporte, tylko model wcześniejszy w wersji GTS, o ile pamięć mnie nie myli. Czyli była tam V8. Ja tutaj mam Maserati Quattroporte, tylko pod maską mam 3-litrowy silnik V6 Biturbo, do którego za chwileczkę przejdziemy. Słuchajcie, samochód no nietuzinkowy. Takich samochodów ogólnie jest bardzo mało na ulicy, bo bardzo dużo ludzi prawdopodobnie boi się tej marki, boi się tych samochodów, że będzie drogo, że będzie może się psuło, że to jest w ogóle jakaś abstrakcja, bo fakt faktem drogo jest. Maserati było drogie, jest drogie i będzie drogie, ponieważ jest to egzotyczna marka. Quattroporte, czyli czterodrzwiowe, długie, wielkie, bo ten samochód naprawdę ma ponad 5 metrów długości. Kawał wielkiej, poważnej limuzyny. Ale teraz od razu nasuwa się pytanie, proszę pana, proszę podejść do środka, wszystko podotykać, wszystko zobaczyć, czy to jest fajne, czy to wszystko trzeszczy, zgrzypi, jak oni to zrobili, ponieważ przy ostatnim filmie z Bentleyem śmialiście się nawet na Instagramie, kiedy wrzuciłem zdjęcie, czy to Maserati, czy Bentleya, na Bentleya śmialiście się, że to drogi Volkswagen. Tutaj prawdopodobnie będziecie się śmiali, będziecie chcieli się śmiać, że to droższe Alfa Romeo, ale no bez przesady, no słuchajcie, jeżeli samochody są z jednego koncernu, to nie znaczy, że wszystkie są takie same. Naprawdę w tych samochodach, w tych drogich samochodach, w tych egzotycznych markach Tutaj naprawdę jest całkiem dobrze i bardzo, bardzo ekskluzywnie. Słuchajcie, od dziecka w motoryzacji podobało mi się kilka nazw producentów, kilka marek samochodów czy motocykli. I na przykład w motocyklach jest to Kawasaki. Po prostu podoba mi się ta nazwa i chociażby te motory nie były najlepsze, to Kawasaki mi się podoba i zawsze chciałem mieć Kawasaki. W samochodach jest całkowicie podobnie, ponieważ jest kilka nazw, kilka marek samochodów, które bardzo mi się podobają. Właśnie Maserati jest chyba najfajniejszą, po prostu najbardziej mi się podoba ze wszystkich samochodów. Do tego dochodzi Porsche i do tego dochodzi Bentley. No i Bentley to ten taki niby Volkswagen, co nie? Tylko że Porsche to też jest Volkswagen. Ale Maserati oprócz tego, że ma piękne logo, ten trójząb jest piękny, do tego ta nazwa samo Maserati naprawdę robi robotę. Poza tym ten ryj, ten grill tutaj z przodu, chociaż pewnie będziecie pytać metalowy czy plastikowy. Plastikowy, ale taki potężny, taki ogromny, że naprawdę robi grubą robotę. A co się zmieniło w Maserati podczas całej tej produkcji i dlaczego ten model jest inny od tego, co występował w filmie? Słuchajcie, najbardziej możemy to zobaczyć po przednich światłach. Troszeczkę takie się zrobiły przeprofilowane, takie troszeczkę mniejsze. Oczywiście, jeżeli ktoś się nie zna na samochodach, to kompletnie nie zobaczy tej różnicy, bo te samochody są do siebie bardzo, bardzo, bardzo podobne. Ale zobaczcie z boku, jakie to jest długie. Popatrz, tu, tu, drzwi, potem tylne drzwi i do tego jeszcze tylny błotnik. Ale kawał fury, felgi na samochodzie, 20 cali z wzorem od Maserati, ponieważ jest to felga z wzór typowo z Maserati, z niczego innego tutaj nie założysz. Do tego czerwone zaciski hamulcowe z napisem Maserati, a rozmiar opony to 245 40 20 z przodu i 285 35 20 z tyłu, ale sam wzór tej felgi, sam kształt, no coś pięknego. No nie ma co gadać, Włosi robią piękne samochody. Dodatkowo układ wydechowy w Maserati. Wszyscy na pewno kojarzą Maserati po pięknym dźwięku z wydechu, bo naprawdę jest to chyba najładniejszy dźwięk ze wszystkich samochodów, jakie istnieją. Tutaj zaraz zobaczymy, jak to brzmi w tej V6, ale V8 to jest klasa sama w sobie. Czy ładnie brzmi wydech w Maserati? Bardzo ładnie, uwierzcie mi na żywo, bardzo ładnie. Quattroporte, to jest tak, jakby na dużym Fiacie było napisane Fiat czterodrzwiowy. No, ale to przynajmniej ładniej wygląda. Q4, ty, nakleił sobie gość naklejkę z Alfy Romeo 159, no. Na 159 chyba pierwszy raz to nakleili, albo nawet na 156. Q4 we Włoszech nazywa się tak napęd na cztery koła. I Maserati. No piękne auto. Popatrzcie, jaki jest tył, jaki on jest w ogóle szeroki. Nie wiem, czy na filmie to będzie widać, ale tył tego samochodu jest taki szeroki, Że on wygląda jak Maserati z tyłu, wygląda jak Maserati Gran Turismo, jak to się nie zna. Gran Turismo dla wyjaśnienia jest to Maserati dwudrzwiowe, więc powinni napisać, tu napisali quattro, jak się mówi po włosku, uno, due, tre, quattro, więc powinni nazwać tamten Duoporte, a nazywali go Gran Turismo. No i to piękne przetłoczenie na tylnym błotniku, takie samo jak w Bentleyu, czyli tak się pięknie, fajnie rozchodzi. No i elegancko znaczek, czyli trójząb z tyłu. Takie wiecie, smaczki. Włosi to mają coś do siebie, że wiedzą co gdzie nakleić i wiedzą jak to zrobić, żeby to było piękne. Ale czy to jest takie w pełni idealne, to naprawdę jest ok. Tutaj są wloty powietrza, takie właśnie bardzo popularne dla Quattroporte. I to wszystko nie są fejkowe jakieś plastikowe naklejeczki. To jest metalowe. Tamten znaczek z tyłu, czyli właśnie ten, też jest metalowy. Ale dobra, poza tym, że jest długi, wielki, piękna, fajna, czarna limuzyna, idziemy do środka. System bezkluczykowy, zbliżeniowy, otwierasz drzwi, otwarte. No nie, no nie róbmy jej, Włosi naprawdę wiedzą jak to zrobić. Czy jaka to skóra jest brązowo-czekoladowa, tofi, zależy jak się komu podoba. Konfiguracja samochodu z zewnątrz czarny, w środku taki lekko brązowy. Mi osobiście się to podoba bardzo, ponieważ lubię takie tofi wnętrza i tutaj, no Włosi się naprawdę bardzo postarali. Jeżeli ktoś by pytał, czy tu jest dużo miejsca, to jest naprawdę bardzo dużo miejsca, bo drzwi są tutaj bardzo długie. Fotel jak wysiadacie odsuwa się całkowicie do tyłu. Tam wielki tunel środkowy, tutaj macie całą tą przestrzeń taką wielką, naprawdę tu jest bardzo, ale to bardzo dużo miejsca. Tapicerki i materiały, jakie są użyte w samochodzie, naprawdę sztos. Tutaj od góry już jest sama skóra, bardzo delikatna w dotyku, tutaj dekor, klamka oczywiście jest metalowa, aluminiowa, metalowa, bardzo wielka, ciężka, taka, która się chyba nigdy nie urwie. Tutaj dodatkowo metalowa listewka dalej. Bowers and Wilkinson, jeżeli chodzi o system nagłośnienia, tutaj metalowa osłona głośniczka, także to są ważne rzeczy, bo jeżeli to jest, jakby to by było takie fejkowe, plastikowe, to byłoby nieładne. Tutaj wszędzie skóra, skóra, tutaj troszeczkę jakiegoś plastiku, otwieranie tylnej klapy, osłonka głośnika całkiem nieźle, no i guziczki takie można przyznać prawdopodobnie z jakiejś Lancii, czy może z jakiegoś innego samochodu włoskiego, może nawet z Fiata, słuchajcie, może nawet z Fiata. Ale fotel jak sobie dotkniecie, zobaczycie, bardzo fajny, wygodny, chociaż nie ma mnóstwo regulacji, jest tylko regulacja przód, tył i oparcie, tam i z powrotem dodatkowo odcinek lędźwiowy, to jak siądziecie w tym fotelu, to naprawdę w tym fotelu się człowiek bardzo, ale to bardzo wygodnie czuje. Choć dobrze wiecie, że ja uwielbiam komforty z BMW, to tutaj w tym samochodzie naprawdę, no nie wiem, może ten znaczek, może to, że to Maserati takie jest zaczarowane w głowie, że po prostu wszystko fajne, ale naprawdę wydawało mi się, wiecie, zawsze mi się wydawało, że jest taka szansa, że wejdę do Maserati i będzie tak po prostu jakoś tak, jak w takiej droższej Alfie, ale słuchajcie, z Alfą nie ma to nic wspólnego, nic z żadną Alfą to nie ma nic wspólnego. Jeżeli już wejdziecie do środka, poczujecie te wszystkie materiały i to wszystko, co tutaj się dzieje, to z Alfą nie ma nic, ani z żadnym Fiatem nie ma to nic, ale to nic wspólnego. Jak wejdziemy do środka, deska rozdzielcza jest strasznie wielka, bardzo obszerna, tam w prawą stronę, bo za tym tutaj bardzo szeroki tunel środkowy, jako tutaj cała ta konsola. Dziwne, że takie tu jest takie wszystko takie jakby gołe. Jeżeli to się nic nie świeci, to jest takie łyse, tutaj się nic nie dzieje. Dwa jakieś guziczki, tutaj metalowa ramka do radia, czy to radio, czy to telewizor. Na początku nie mamy pojęcia w ogóle, co tu się dzieje. Panel klimatyzacji, lewarek zmiany biegów bez żadnych napisów. Tutaj jakieś guziczki w ogóle niepodświetlone i tyle. Dekor, tutaj mamy takie otwierane jak w BMW i w każdym innych teraz samochodach, dwa cup holdery i tutaj schoweczek jakiś mały, coś możemy powrzucać.
Oczywiście tam na dole wejście USB, wejście AUX. Jakieś takie pod tym względem tutaj takie coś wymyślone, ale takie nie wiadomo do końca co, bo ani tutaj telefonu nigdzie nie położysz, bo od razu wszystko pospada. Jedynie możesz wykorzystać tutaj miejsce na telefon, jeżeli chodzi o cup holder, ale też nie bardzo, bo tu jest zapalniczka, też nie ma, no o, chyba że w tej pozycji można to położyć, to jest wszystko. No tak to poza tym, jeżeli chodzi tu o odkładanie telefonów, takich rzeczy kompletnie zero, nie ma nigdzie miejsca. Kierownica ładna, skórzana, bardzo ładna, ze skórzaną poduszką powietrzną. Do tego tutaj znaczek Maserati, który naprawdę robi robotę, bo nawet od samego patrzenia tutaj na ten znaczek jest mi dobrze. No i odpalanie samochodu jest po lewej stronie, czyli naciskamy guzik i samochód robi brum brum. W Maserati wszystko podświetla się na niebiesko, ale co najważniejsze, nie świeci się tu żadna kontrolka, żaden czek i żaden błąd. To jest naprawdę duży sukces, jeżeli chodzi o Maserati. I teraz odwieczne pytanie, czy Maserati ma ładny dźwięk z wydechu? No piękny. Ale ważniejsze jest to, że żaden czek tutaj się nie świeci. To jest piękne. Zegar wyskalowany do 310 na godzinę, obrotomierz do 8000 i od razu po tym wiemy, że mamy silnik benzynowy. No i na środku takie lanciowo, trochę fiatowe zegary. Po lewej stronie temperatura, po prawej stronie zbiornik paliwa i tak naprawdę nic więcej to już nie ma. Ale to wszystko jest takie naprawdę, jak zobaczycie to na żywo, bo zawsze oglądałem te samochody gdzieś na filmikach i wydawało mi się, że to jest takie, może takie fejkowe, może to nie do końca fajnie wygląda, ale naprawdę uwierzcie mi, jak to już widać na żywo, jest naprawdę, naprawdę jest ok. Dodatkowo za kierownicą łopatki do zmiany biegów, które są aluminiowe, ciężkie i one zostają w miejscu, nie kręcą się nam z kierownicą. No i uruchomił nam się tu system multimedialny, nie do końca mnie się to podoba, słuchajcie. Znowu na niebiesko Maserati Touch Control akceptuję i co my tu widzimy? No Lancia. Lancia jak trzeba, chociaż Lancia to też bardzo dobra marka włoska, bo to są takie wysokiej klasy samochody, więc Lancia też nie jest zła. Mogliby coś zrobić tutaj troszkę lepiej. No ale jak widzieliście ostatnio w filmie z Bentleyem, tam też było kiepsko. Samochód drogi, samochód za 1 000 000 złotych, a cały interfejs i to wszystko takie troszeczkę byle jakie, więc zobaczmy. To wszystko oczywiście dotykowe. O, proszę, grzanie stołka, które sobie od razu włączę, tylna roleta, możesz wyłączyć ekran, włączyć ekran, nawigacja, więc nawigacja pewnie będzie jakaś taka lekko starodawna, no proszę bardzo. Garmin Nuvi, znowu taki sprzed 15 lat. No niestety, pod tym względem te samochody luksusowe jakoś nie są za bardzo zaawansowane, ale wracajmy dalej do deski rozdzielczej, która tu jest piękna. Góra jest ze skóry, dodatkowo zegarek, może tutaj w Maserati zwykły, normalny zegarek, to żaden Breitling, ale bardzo ładnie wygląda, taki owalny, położony w tej pozycji, super, nawiewy metalowe, o proszę bardzo, twarde metalowe nawiewy, tutaj wszystko elegancko, ten dekor bardzo ładny, przechodzi to tak ładnie, no i oczywiście napis Quattroporte, jakbyśmy zapomnieli, że to auto jest czterodrzwiowe, dodatkowo schowek pod spodem, też to wszystko jest obszyte ze skóry, schowek duży, proszę bardzo, elegancko, dokumenty oryginalny, paszport z Maserati i Oryginalna książka serwisowa z Maserati, wspaniałej, pięknej etui ze znaczkiem Maserati. To właśnie w Maserati, w tych drogich samochodach bardzo lubię, bo ja bardzo przywiązuję uwagę do takich szczegółów, szczególików. Nawet gdyby tu jakiś taki fajny długopisik Maserati leżał z boku, czarny z jakimś chromikiem, wyglądałoby to przecudownie. Tutaj tunel środkowy ma kolor taki jak ta skóra, ale to już jest tutaj plastik dookoła. I co najbardziej mnie zawiodło, to podłokietnik, który jest fajny, wygodny, taki duży nawet jak w BMW E65 7, ale kiedy go otworzymy, tunel jest strasznie wysoki i wielki, ale kiedy otworzymy ten podłokietnik, ty, tu nie ma miejsca na kartę kredytową i na nic więcej. Także w Maserati jeżdżą ludzie tylko i wyłącznie z kartami kredytowymi i naprawdę z niczym więcej. A teraz do filmiku nam tutaj przyszedł pajączek, czyli z tym samochodem będę miał szczęście. Mniejsze lub większe, ale szczęście będzie na 100%, bo ten samochód, słuchajcie, jest do sprzedania. Tak, można sobie zakupić ten samochód i kosztuje całkiem niedrogo. Samochód jest z 2013 roku, jest fajną, ekskluzywną, wspaniałą limuzyną i... Nie, no nie będę Wam tutaj czytał całego wyposażenia i wszystkiego, co związane z tym samochodem. Wszystkie te informacje możecie sobie znaleźć na stronie www.autohit i tam ten samochód też jest ogłoszony i tam też można zobaczyć dokładnie, ile kosztuje. Ale cenę tak czy tak za chwileczkę Wam podam, ponieważ tutaj nie ma nic do ukrycia. Ja jeszcze tylko skoczę na chwileczkę na tylne fotele, bo tam z tyłu jest naprawdę, naprawdę fajnie. Chodźcie do tyłu. Ja uwielbiam chodzić, oglądać samochody z tyłu, uwielbiam mówić o samochodach z tyłu, ponieważ nie wiem, jakieś tak lubię. Fajnie, kiedy w samochodzie z tyłu jest ok, bo w większości samochodów z przodu jest zawsze super, ale to chodzi o to, żeby właśnie z tyłu było super. I czy jest dużo miejsca? No, <laughs> wystarczająco. Popatrz, jakie się wielkie otwierają drzwi. Po prostu odległość tutaj między tymi drzwiami to jest normalnie jakieś 1,20 m. Do tego oczywiście napisiki piękne Maserati. No i tutaj przerwa między siedziskiem a przednim fotelem jest naprawdę bardzo dużo. Czekajcie, bo on piszczy, że nie widzi kluczyka. Muszę mu oddać kluczyk. Notabene kluczyk, popatrzcie, jaki jest fajny, ciężki, piękny, gruby, aluminiowy kluczyk. Ale jeszcze szybciutko sobie zerknijmy, jak wyglądają tapicerki z tyłu, czyli skóra, dekor, aluminiowa ciężka klamka, skóra, przełącznik do szyby, tutaj troszkę plastiku, no i Bowers Wilkinson, żaluzja tylnych okien, możemy sobie ją tutaj szybciutko złożyć i wchodzimy. O panie, co się pojawiło. Drzwi bez ramek, odsuwamy od razu szybę, no to jest sztos. Popatrzcie, co się stało. Po prostu sztos. W czterodrzwiowym samochodzie taka sprawa, normalnie, no takie rzeczy lubię. Wchodzimy z otwartą szybą. A już nie pisz tam, już nie pisz, zamykam. Popatrzcie, jakie drzwi bez szyby. No kurde, blade. Sztos, sztos, uwielbiam. Zamykamy szybkę. Szybka podwójna, podwójna. W samochodzie cichutko, wszystko pięknie wygłuszone. Trzymam miejsca nad głową i trzymam miejsca przed nogami. No nad głową, jak widzicie, mam dużo. Dodatkowo podsufitka piękna, z nubuku, milutka w dotyku, czarna, normalnie jak w S-Line czy w M-pakiecie. I trzymam miejsca przed kolanami. No umówmy się, fotel ten jest odsunięty po prostu do przesady, bo zobaczcie, jak on leży, w ogóle jest wysunięty za <laughs> środkowy słupek, jest położony na leżąco, bo oczywiście tam ktoś bardzo mocno musiał się rozłożyć i co mi zostało? 20 cm przed nogami. Miejsca jest po prostu do pełna. Tak dużo, Że tunel środkowy wychodzi normalnie tutaj do tyłu, tu mamy cały panel sterowania, możemy sobie sterować ogrzewaniem foteli, możemy roletami sterować, no i oczywiście klimatronik. Oczywiście są też tutaj nawiewy w słupkach, także pod względem komfortu, no w tym samochodzie jest po prostu ciężki sztos, naprawdę, no. Kilka rzeczy jest takich, do których można się doczepić, że to niby taka troszkę może lekka tandeta, ale naprawdę, naprawdę, o proszę bardzo, podłokietniczek, jak w Audi A8. Nic mu nie brakuje. Co my tu mamy? Oczywiście dwa uchwyty na kubki, tak zwane cup holdery. No i tutaj schoweczek. O, schoweczek, w schoweczku mamy dwa wejścia do zapalniczki. No, nigdy wcześniej nie widziałem w schoweczku, w podłokietniku wejścia do zapalniczki. No, nie ma przelotki na narty, nie ma lodówki, ale siedzi się tu mega wygodnie. Poza tym te skóry, jakość tej skóry, kolor tej skóry i zapach tutaj w tym samochodzie normalnie, kurczę, no. Oczywiście samochód jest pięcioosobowy, tylko że rozkładając ten podłokietnik, siedząc w takiej wygodzie, ale naprawdę ultra wygodzie, nie zabierałbym tutaj chyba tej piątej osoby, tylko jeździł w czwórkę, bo nawet sam widok tutaj na tą kierownicę, no coś pięknego, powiem Wam, coś pięknego. Także ja sobie tutaj przysunę teraz roletkę z tyłu, żeby było pięknie, fajnie, cichutko i kameralnie. I chciałbym tym samochodem jechać gdzieś w daleką trasę, naprawdę. W tym samochodzie chciałbym jechać w daleką trasę. Dodatkowo na każdym zagłówku macie logo Maserati, tak samo z przodu, jak i z tyłu. No jest tu fajnie, jak ktoś lubi takie detale, jak ktoś lubi takie smaczki, super. I co zauważyłem? Taki malutka szybka tutaj, taka mikroszybka, naprawdę. Nic, ta szybka może ma 10 cm, ona jest tutaj tylko czysto designersko, bo tutaj ogólnie ona, mogłoby jej tu kompletnie w ogóle nie być. Mógłby być na przykład tutaj gdzieś w tym miejscu guzik do otwierania i do zamykania drzwi jak w Rolls Royce. No, Maserati, klasa taka samochodów wyższa, ale taka naprawdę, no. Powiem Wam, że zero wstydu. Chodźcie, idziemy zobaczyć podstawowe rzeczy, czyli bagażnik, bo nie wiem, czy w ogóle ktoś chciałby oglądać w takim samochodzie bagażniki. Ale jeszcze wróćmy na chwilę tutaj do tych foteli, bo zawsze mnie ciekawiło to takie tu wycięcie środkiem i czy tutaj jest naprawdę wygodnie. To już stwierdzam teraz, że jest mega wygodnie, ale te fotele bardzo są podobne do Alfy Romeo 166. Bardzo podobne, aczkolwiek to jest dużo, dużo więcej miejsca. Nie ma dociągów, panie, jak to się stało? Maserati bez dociągów? Niedobrze, niedobrze. A zobaczmy sobie jeszcze ten bagażnik, bo chociaż może nieważny, ale niech jest. Jeżeli może być, to nie... Ty, człowieku, to jest normalnie wielki bagażnik. Długi tam do końca nawet nie ma jak dostać. Popatrz, tam normalnie aż w życiu ciężko do końca dostać, czyli długi tak jak A8 Volkswagen Phaeton podobnie, prostokątny podobnie. Tutaj może troszeczkę niższy na wysokość, no ale kawał bagażnika i do tego jakieś takie piękne, fajne etui. Tam jest chyba trójkąt i jakaś apteczka czy coś takiego. Tak, trójkąt w ogóle z napisem Maserati. Patrzcie, jak oni lubią robić ciekawe, fajne smaczki. Proszę bardzo. Trójkąt z napisem Maserati. Do tego skrobaczka do szyb, ale skrobaczka już do szyb nie jest z napisem Maserati, ale ważne, że jest. No ale sam fakt, że taka jest torebeczka, ona ma taki tutaj swój kształt, że ona tutaj po prostu pasuje do tego fajnego boczka. Super sprawa. Tutaj z tej strony macie siateczkę, można coś wsadzić, no i zawiasy, które są pięknie tutaj osłonięte, nikt się niczym nie brudzi, nic nie widać. Bardzo ekskluzywna sprawa, pod spodem koło.
Zapasowe? Nie. Pod spodem dodatkowe schowki, jeszcze możecie sobie coś tutaj dodatkowo jeszcze nawrzucać. Nie no, bagażnik poza tym materiał, z czego jest wykonany, bardzo fajny. Oczywiście tu metalowe znowu. No, powiem Wam, że Maserati, a zamykany ręcznie niestety, no trudno, ale Maserati zaczyna mnie się bardzo podobać. Kamera cofania. Zaraz musimy zobaczyć, jaką ma rozdzielczość, bo w Bentleyu było słabo. Jak tu się zamyka? Delikatnie, ale bardzo szeroka ta klapa jest. Bardzo szeroka, normalnie taka, że nawet jak patrzę teraz na ósemkę czy Phaetona, to w A8 by się kończyła gdzieś tu i tu, a tu jest jeszcze po 10 cm na boki. Poza tym ta dupa jest tak szeroka, tak szeroka, że... Ale nienaturalnie szeroka. W wydechach są klapki czy nie ma? A, coś tam jest, coś tam jest. No coś pięknego, to jest najpiękniejszy dźwięk ze wszystkich samochodów na całym świecie. Szok. Chodźcie, oglądamy jeszcze silnik, bo silnik bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o Maserati, bo silniki, no co tam, silniki wspólne z tym, z Porsche, z Ferrari, co nie, z Alfą Romeo, z tą nową może Alfą Romeo. O, jak się ładnie uchyliła nam pięknie klapa. Czy ją się łatwo otwiera, czy ciężko? Łatwo, bo już, o, bardzo łatwo. Tutaj wichaj sterek i otwieracie. Piękna V6. Coś mi to przypomina, coś mi tu przypomina właśnie chyba Alfa Romeo Giulia. No, tak chyba mi się wydaje, że podobna ta obudowa taka jest. 3.0 V6 biturbo 410 koni. Silnik z Ferrari gdzieś tam poobcinany, porobiony. No kurde, fajny. No ktoś będzie się śmiał pewnie, że o, Maserati pewnie jedziesz, stajesz na światłach i ci zapłon wypada. No niekoniecznie, jeżeli samochód ma w miarę fajny przebieg i jest dobrze serwisowany, to niekoniecznie. Ale jak patrzę tutaj, Jezus, jakie to jest masywne strasznie. Zobaczcie, konstrukcyjnie to jest rama jaka masywna. Ja cię kręcę, to bardzo normalnie, to ze znaczkiem Maserati, czyli dobrze tu wszystko właśnie. Maserati to się tak kojarzy właśnie, że tu będzie zgrzypieć, tam będzie trzeszczeć, a tu jednak nie. Tu nic nie drży, nic się nie rusza, wszystko jest takie, kurde, jak powinno być, wszystko jest twarde, wszystko jest fajne. No ale jakby nie patrzeć, z której strony by nie zaglądać, to wypadałoby, żeby tu była ta właśnie V8, która tak wspaniale, pięknie brzmi. No i co? Tyle. Takie jest moje zdanie. A więc słuchajcie, samochód z 2013 roku, przywieziony z Luksemburga z serwisem do samiusieńkiego końca. Ten samochód ma książkę serwisową i był serwisowany do samego końca w serwisie, nawet każda najmniejsza wymiana, nawet podobno baterii w pilocie. Rozumiecie? W serwisie. Wymiana baterii w pilocie w serwisie. Nie do wiary sytuacja. 2013 rok, piękna, wspaniała, fajna, ekskluzywna limuzyna. W jakiej cenie? Jedyne 199 tysięcy złotych. I powiem Wam, że wydaje mi się, że jak za taki samochód, za taką klasę samochodu, za to, co ten samochód Wam daje jadąc po ulicy, bo jadąc z tym samochodem po ulicy wszyscy się patrzą, to 199 tysięcy uważam, że nie jest jakoś bardzo dużo. Wszyscy teraz będą się pewnie bali, proszę Pana, ale co z naprawami? A co będzie, kiedy mi się coś zepsuje?
A co jest na przykład z samochodami typu Audi czy BMW? Jak tam naprawy są po ile? Po stówce, po dwie? Tam też jest w tysiącach. I też na przykład masz 3-litrowego diesla od BMW i naprawa rzędu 50 tysięcy złotych nie jest żadnym zaskoczeniem, więc takie Maserati może okazać się, że nie jest wcale takie najgorsze w serwisowaniu. Ale na pewno co Ci zagwarantuję, to zagwarantuję Ci to, że jedziesz po ulicy i drugiego takiego samochodu nie spotkasz, ponieważ bardzo rzadko można spotkać Maserati na ulicach. Jeździ tego troszkę, troszkę, naprawdę troszkę, ale można go spotkać naprawdę bardzo rzadko. Także jeżeli chcesz nietuzinkowy samochód, którym będziesz się wyróżniał na ulicy i będziesz chciał mieć wspaniałą, fajną limuzynę, która szybko jeździ, ponieważ 410 koni w tym samochodzie naprawdę daje radę, pięknie brzmi, jest super wykonane, jest obszerne w środku. No po prostu, kurde blade, ten samochód nie ma tak za bardzo minusów. No można by się do czegoś doczepiać, ale chyba tylko na siłę. I dlaczego się ludzie tego boją? Dlatego, że ten znaczek ich przeraża na 100%, ponieważ kupują różne inne samochody, kupują Porsche, kupują drogie BMW, drogie Mercedesy, serwisują je bardzo drogo, dokładają dużo pieniędzy. O Maserati nie myślą. Ja myślę, że ze strachu, bo ja nie wierzę, że komuś się nie podoba ta nazwa, że komuś się nie podoba ten samochód i mógłby powiedzieć złe słowo na temat tego samochodu, bo nigdy prawdopodobnie nawet w tym samochodzie nie siedział i nigdy nim nie jeździł, więc tyle co ogląda w jakichś programach motoryzacyjnych lub coś tam sobie poczyta w jakichś gazetkach motoryzacyjnych. Bardzo fajny samochód. Także słuchajcie, ja dzisiaj kończę. Jeżeli Ci się podobało Maserati, podobał Ci się ten filmik, oczywiście łapeczka w górę, subskrypcję i piszcie w komentarzach, co chcecie oglądać, bo jak wiecie, w ostatnim filmie powiedziałem, że jeżeli chcecie Maserati i napiszecie w komentarzach Maserati, to Wam pokażę Maserati. No i proszę bardzo, u mnie jak z dzieckiem nie trzeba długo czekać, mówisz i masz. Chcesz Maserati, masz Maserati. Chcesz w następnym odcinku Bugatti, będzie Bugatti. No tutaj w tym momencie to chyba zażartowałem, ale jeżeli będziesz chciał samochody takie normalne, bardziej przyziemne, to jak najbardziej na tak. Może nawet udałoby się załatwić jakiegoś Rolls Royce'a, ale na to potrzebuję po prostu tylko troszeczkę więcej czasu. Także słuchajcie, ja dzisiaj się zawijam, a my widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa! A ja to dalej słucham. Tego można słuchać godzinami. Coś pięknego.